A toda la gente que se hizo aquí presente y solamente me queda eh, invitarlo para el sábado a que se hagan presente, que creo que va a salir un muy lindo combate. El Patón Basile, Artur Szpilka.
My też cię kochamy.
E, sì, e, dobra. E, Dziękujemy pań, wszystkim Państwu za przybycie i, i zapraszamy na walkę, która ma miejsce tak w sobotę. E, gala zaczyna się o dwudziestej, już o dziewiętnastej zapraszamy publiczność i będzie się działo, będzie się działo, wisienka na torcie. E, Basile i Artur zostają na koniec, więc zapraszamy serdecznie, bilety do nabycia tutaj e, i w kasach, i, i przez stronę internetową.
Okej, miał być koncept, ale nie ma konceptu. Nie, my mamy dwa dni, a nie trzy. Proszę sprawdzić.
¡Ey, ey, ey!
Tak, znaczy nie. W dniach medialnych proszę sprawdzić, jest na sto procent.
La fuerza. E, tak, jedność i organizacja są siłą, stanowią siłę. No i to jest jakiś tam piętnastego grudnia, dzień e, pracownika, kierowcy ciężarówek. Tak, tak, tak.
Bien, sacale el capuchón que no sale. No sea mala.
Kurwa! Kurwa mać!
Ahí está, curva más. ¡Eh! ¡Curva la concha de tu madre! Profe, dele que le va a sacar a la chica. Y ella tiene el teléfono.